Ach, to jest życie! Słońce, piasek, palmy i naturalnie pani Sałata, wierna towarzyszka. Słucham? Nie zaczynaj, duszko. Niemożliwe, żeby na wyspie nie było żarcia. Po prostu stary krab jeszcze nic nie znalazł, ale trochę pogłodniał.
Nikogo nie ma. To jaki plan?
No więc najpierw wchodzimy na ściany, potem zjeżdżamy kominem i zjadamy ciasteczka, które dla nas zostawili.
Komina tu nie ma, ale na pewno jest wentylacja. Gdybyśmy tylko umieli się po tym wspiąć.
Tak się składa, że wziąłem małego włamywacza. Może tym?
Cztery stare sznurówki?
Butów nosić nie mogę, ale mam sznurówki.
Przydałoby się coś mocniejszego, ale trudno, chodźmy. Au! Au!
Ej, czekaj, wpadłem na pomysł. Zarzućmy kotwicę.
Wentylacja na pewno prowadzi do skarbca.
To w drogę! Super! Ja chcę jeszcze raz!
Nie teraz, Patryku, nie ma na to czasu, a co gorsza, pan Krab ma coraz mniej tlenu.
Oj, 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 taki głodny. Ach, co mnie podkusiło, żeby lądować na tej wyspie? Po co to zrobiłem? O, po co wygadywałem te rzeczy do pani Sałaty? <laughs> Brak mi jej, czemu jej nie ma? Pani Sałato, gdzież ona jest? Co ja zrobiłem? Pani Sałata, kochaniutka, nic ci nie jest. <laughs> Tak się martwiłem, przepraszam, duszku, nigdy mi już, błagam, tak nie znikaj. Co to? O, panienko! Słodki Neptunie! Smok pożeracz kasy! Nie dam ci wessać pieniędzy bez walki! Oddawaj mi panią Sałatę, potworze!
Patryku, gotowy?
Ten zamek nawet tego nie poczuje.
Proszę cię, delikatniej, finezyjniej.
A tak, mam tu coś akurat.
Otwarte.
Dzień dobry, panowie.
Przejrzeli nas! Chodu! Kryć się! Chować! Ratować!
Co tutaj się stało? Czy mogę czymś panu służyć?
Tak, chcę dokonać wypłaty. Chcę wypłacić pana Kraba.
Jest pan pewny, proszę pana? Nie mamy tutaj takiego depozytu.
O!
Nie puszczę cię, smoku ssący! Dość tego, masz karo! Albo ty, albo ja, co? Albo ty, albo ja! A masz! Ha, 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 ja, o, no, ha, ha. Pokonałem smoka pożeracza szmalcu! Zwycięstwo!
Ochrona?